Nazywam się Beata i witam Was w mojej kuchni. E, chciałam Wam pokazać mój e, nowy granitowy zlewozmywak. Wymieniłam e, mój stary stalowy e, zlewozmywak, który denerwował mnie okropnie, dlatego że bardzo się rysował, hałasował podczas składania e, naczyń do, do zlewu, a poza tym był okropnie brzydki. E, Lavello jest e, zlewozmywakiem, który jest niewątpliwie przepiękny, co widać, ale za tym również idzie bardzo dobra jakość. Są to zlewozmywaki, które świetnie wyprofilowane. Tutaj są takie fajne wyżłobienia, dzięki którym woda nie, nie, nie stoi, tylko spływa pięknie. Zarówno tutaj, w tej komorze tak samo woda pięknie spływa, nic nie zostaje, dzięki temu też nie zostają brzydkie ślady. Fantastycznie pielęgnuje się go, wystarczy odrobinę oleju takiego kuchennego do wysmarowania. Ja to robię raz w tygodniu i, i naprawdę to wystarcza. Dzięki temu też oszczędzam, bo nie kupuję żadnych środków czyszczących. Bardzo fajne są też akcesoria i polecam kupić te zestawy na stronie Lavello, gdzie obsługa jest fenomenalna. Dobierają wszystko doskonale, urządzenia są kompatybilne. Dostawa przyszła bardzo szybko i jestem bardzo zadowolona z jakości. Co jeszcze jest bardzo ważnego w zlewozmywakach Lavello, to to, że mają dziesięć lat gwarancji i są w stu procentach produktem polskim. Naprawdę, jeżeli szukacie zlewozmywaka, to koniecznie wejdźcie na stronę Lavello i wybierzcie swój wymarzony. Ja to zrobiłam, jestem naprawdę bardzo zadowolona. Polecam.